Marzena Kawa, dzień dobry. Dziś wielkie święto sportu, wielkie święto aktywności fizycznej. Powód bardzo poważny. Tu w Parku Łazienkowskim już o 12:30 rozpocznie się bieg po nowe życie. Pogoda sprzyja aktywności fizycznej, dlatego że jest optymalna dla naszego organizmu. Na Mazowszu, na ziemi łódzkiej, także na Dolnym i na Górnym Śląsku dziś najcieplej do 21 stopni. Można liczyć na słońce. Nad Pomorzem tylko chmury, przelotne opady deszczu i zaledwie 18 stopni. Mogą przychodzić także burze. A jutro? Jutro ma być jeszcze chłodniej, tylko 14-18 stopni na termometrach w tak zwanym najcieplejszym momencie dnia. Na zachodzie wszędzie chmury, opady deszczu i do tego silny wiatr. I dziś i jutro na Pomorzu będzie wiało z prędkością do nawet 90 km na godzinę i ten wiatr na pewno będzie zwiększał odczucie zimna. Ale nam zimno, chłód, deszcz, wiatr absolutnie nie są straszne. Piotr Kupicha, Iza Zwierzyńska, Szymon Wydra. Czy o takiej sztafecie w biegu po nowe życie marzylibyście?
Ja marzyłem, oczywiście ja marzyłem i tutaj wysłałem petycję, żeby właśnie w takiej sztafecie wystąpić.
O, ja bardzo bym chciała z chłopcami, zwłaszcza że mieli całkiem niezłe miejsca w tym indywidualnym rankingu.
Słuchajcie, przybywajcie tutaj do nas, kochani, ponieważ jest fantastyczna pogoda, fantastyczni ludzie, super, super, wielkie uśmiechy i generalnie, słuchajcie, fantastyczna idea, naprawdę. Dawcy, biorcy mogą się ze sobą wszyscy spotkać i wtedy widać sens tej akcji. Przybywajcie do nas, fantastyczna pogoda, bardzo nie świeci słońce, to przynajmniej się człowiek nie upoci. No i biegajcie razem z nami.
Tak, ten bieg jest bardzo ważny, ale muzycy, gwiazdy znane są z rock'n'rollowego życia. Jak jest z wami?
Wyspaliśmy się po to, żeby 1200 kilometrów przebiec koncertowo.
Damy radę. Nie, no 1200 km to żaden dystans, ale powiedzmy, my jesteśmy sportowi chyba, chłopcy też wyglądają na sportowych.
A jak ty, Izo, czujesz się w takim towarzystwie bardzo zdrowych, wysportowanych mężczyzn, przystojnych, wysportowanych?
No świetnie, mam nadzieję, że pasuje do tej ekipy. Nie, super, no ja też jestem wysportowana, zdrowa, mam nadzieję, <laughs> więc dobrze, nie no, damy radę. Mamy dystans 1200 metrów, więc damy radę, to jest krótki dystans, a wszyscy tutaj mogą pójść trochę dłuższym, bić rekord Guinnessa, także zapraszamy.
Szymon, czy będziesz czarnym koniem tego wyścigu?
Czarnym koniem. Ja jestem czarny, chociaż powoli już siwieję. <laughs> W każdym bądź razie, nie no, tutaj nie chodzi generalnie o wyniki, chodzi o samą ideę, chodzi o samą, prawda, współzawodnictwo takie, żeby się łączyć i być jednym wielkim zespołem pomagającym tym, których los doświadczył trochę gorzej. I zrobimy to śpiewająco, prawda?
Zachęcamy do tego, aby podpisywać oświadczenia woli.
No trzeba pomagać, trzeba podpisywać oświadczenie woli. Rocznie 150 osób jest po transplantologii, także naprawdę warto pomagać. Jest kilka osób, chociażby no wielu, wielu, wielu znanych, którzy pomagają, którzy robią przeszczepy dla innych i to jest gra warta wszystkiego życia.
O godzinie 11 wielkie bicie rekordu Guinnessa w jednoczesnym uczestnictwie osób w marszu Nordic Walking. O 12:30 bieg gwiazd. Można spotkać wszystkie gwiazdy. Zapraszamy. Możemy także kibicować. My tu będziemy wracać. Do zobaczenia, dobrego popołudnia.
Aktorzy, wszyscy generalnie. I was tutaj brakuje. Chodźcie do nas, chodźcie.